Polacy awansowali do Final Six i Wital Heynen po raz kolejny udowadnia, że warto wierzyć w młodzież i warto stawiać na młodzież. Dzisiaj opowiem o tym trenerze, skąd się bierze ten apetyt, ten sukces, jaki Wital Heynen potrafi wyciągnąć z każdego siatkarza 100%. Oczywiście, na początku filmu chcę Was odesłać do chłopaków, którzy zajmują się zakładami bukmacherskimi. Tutaj macie link do... Gdzieś tu wstawię link do ich strony na Instagramie. Oczywiście, jak napiszecie na Instagramie nazwę HVBALL, czyli moje konto na YouTube, będziecie mieli kod rabatowy, więc moim zdaniem warto niekiedy zaufać takim ludziom i warto poświęcić kilka złotych do potężnego zysku. Ale przechodzimy do filmu. Wital Heynen, magik, cudotwórca, geniusz. Początek Ligi Światowej, przepraszam, Ligi Narodów nie zapowiadał się bardzo ciekawie. Polacy przegrali z Brazylijczykami, wygrali 3-2 z Amerykanami, a dodajmy, że Ameryka grała drugim składem. Ale później ta wypowiedź Michała Kubiaka według mnie była fantastyczna i to jest wielki mistrz. Michał Kubiak, bohater Polaków i człowiek, który mówi prawdę i ta prawda się niektórym ludziom nie podoba, ale dla mnie Michał jest geniuszem inteligencji, geniuszem na boisku i wszystko po prostu ma pod kontrolą. Ale ten film jest o Witali Heynenie. Człowiek, który z polską reprezentacją awansował do Final Six, który odbędzie się od 10 czy tam od 12 lipca w Ameryce, w Stanach Zjednoczonych. Powiem krótkim, zwięźle i na temat. Wital Heynen, cudotwórca. Wital Heynen ma taką wizję siatkówki, że z każdego przeciętnego gracza potrafi zrobić coś wielkiego. Oczywiście inne reprezentacje też odpuściły Ligę Narodów, szczególnie Włosi, Serbowie, których było widać braki tych wielkich, wybitnych graczy. Ale w Polsce pamiętajmy, że nie grał Bartosz Kurek, w ostatnim meczu nie grał Michał Kubiak, nie grał Bartosz Bednorz, Artur Szalpuk, Jakub Kochanowski, Karol Kołos się zmieniali, Andrzej Wrona, Mateusz Bieniek. Ci gracze się zmieniali, Fabian Drzyzga, nie grał przecież Grzesiu Łomacz, a rozgrywający no, grali fantastycznie. Też trzeba bazować na tym, że Wital Heynen daje szansę młodym graczom po to, aby na Igrzyska Olimpijskie zbudować twierdzę i to może mu się udać. Dlaczego? Bo polscy siatkarze mają fajną ligę, fajnie się rozwijają, ta liga jest fajnie pokazywana, rozszerzana, w przeciwieństwie do piłki ręcznej i to widać, że pomimo, bo naprawdę większość ludzi pisze, że Wital Heynen nie jest magikiem, bo Friedrichshafen nie osiąga wyników. Okej, w drużynie Friedrichshafen nie ma według mnie tak ambitnych chłopców jak w reprezentacji Polski.
I dlatego Witalij Heynen nie potrafi w Friedrichshafen, chociaż osiągał mistrzostwo Niemiec, gdzie Berlin był wyżej notowany, ale w reprezentacji Polski, czy to kiedyś Niemiec, potrafi z tych chłopców, tych najlepszych Polaków wyciągnąć maks. I nawet z tych przeciętnych potrafi wyciągnąć 200, 300%. I to widać, że po tych mistrzostwach Europy w 2017 roku, gdzie były rozgrywane w Polsce, gdzie Polskę pokonała Słowenia. Słowenia, która jest zarządzana fatalnie. Słowenia, która ma fantastycznych siatkarzy, ale siatkarze nie grają w Lidze Narodów, nie grają w żadnych wielkich turniejach. Oczywiście to się po mistrzostwach Europy zmieniło, ale Polacy wtedy De Giorgiego, który był trenerem Polaków, Polacy odpadli no, ze bardzo słabą Słowenią i wtedy ci większość ekspertów mówiło, że to jest kryzys w Polsce. Ale działacze siatkówki zatrudnili Witala Heynena i ten człowiek odmienił losy, odmienił niektórych siatkarzy, odmienił większość treningów, odmienił mentalnie tych naszych siatkarzy. I też widzimy, jak Witalij Heynen reaguje podczas meczu. To jest żywiołowe, to jest wszystko na najwyższym poziomie. To ten mecz, mimo że ten mecz z Portugalią czy z Niemcami nie miał aż takiego znaczenia, Witalij tam, kurde, oczywiście fruwał na parkiecie i dawał emocje, dawał nadzieję, dawał tą dodatkową energię dla Polaków. Tak mi się wydaje. Więc nigdy nie grałem na najwyższym poziomie w siatkówce, więc może mi to się tylko wydaje. Ale Witalij Heynen potrafi poukładać, potrafi dać szansę każdemu. I według mnie ta właśnie szansa, dawanie każdemu krok po kroku, daje efekty. Bo ja nie mówię, że Polska wygra Igrzyska Olimpijskie, jestem daleki od tego. Ale widzimy, że oprócz Polski i Stanów Zjednoczonych, bo te dwie drużyny odpuszczały i te dwie drużyny awansowały do Final Six, nie widzę innych drużyn, które mogłyby namieszać w przyszłości na świecie. Bo Brazylijczycy grali pierwszym składem, Irańczycy grali pierwszym, Argentyna pierwszym, Francja praktycznie ciągle grała pierwszym oprócz Ngapetha i może z początku odpuszczali ci najlepsi. Więc widzimy, jak Serbia, Bułgaria, Niemcy, gdzie nie ma tych najlepszych siatkarzy, Serbia i Bułgaria nie istnieją. Czy to nie było w Serbii kilku gwiazd i Serbia nie grała dobrze. Dopóki jak dojechali na ostatni turniej, Iwowicz, Lisinacz, Okolicz chyba grał, ale rozgrywający Jowowicz, Nemanja Petric, Dusan Petkowicz, nowy terenowy atakujący Skry Bełchatów, to ta drużyna wtedy zaistniała, a Polacy krok po kroku Grali fantastycznie. Przecież ostatnie mecze były duże pretensje do Witala, że odpuścił, że nie zagrał tą najlepszymi graczami, ale Witali wiedział, co robi. I to jest właśnie fantastyczne i to jest, że Witali wie, co robi i ma pomysł na tą grę. I dla mnie to jest najlepszy trener, jaki miałem do czynienia w polskiej reprezentacji na pewno i chyba na świecie też, bo z Niemcami przecież zdobył srebrny medal na Mistrzostwach Świata w 2014. Drugi temat to jest kontuzja Bartosza Kurka i nie zagra w kwalifikacjach do Igrzysk Olimpijskich. Według mnie to nie jest żadna strata. Przykro mi, Bartek. To jest zysk dla reprezentacji Polski, bo mogą inni młodzi, a mamy wybitnego Leona, który zagra na ataku i zastąpi Bartosza Kurka w 100%, a nie wiem, czy ta kontuzja by Bartka nie wybiła z rytmu, bo może tak być, że ta kontuzja i te problemy w Szczecinie i to ogólnie ten sezon taki był szarpany w wykonaniu Bartosza Kurka, że to może pomóc reprezentacji Polski, bo wiadomo, że jak Bartek by wrócił, to by grał, bo to jest lider, to jest przywódca, to był przywódca, to był lider, armata i nie można takiego człowieka odstawić, a dzięki temu, że nie zagra, oczywiście bardzo mi przykro z tego powodu i trzymam za ciebie kciuki do szybkiego powrotu do zdrowia, ale mamy kim go zastępywać. Leon jest idealny kandydatem, do tego mogą zagrać inni młodzi chłopcy na przyjęciu, czy to Bednorz, Szalpuk, czy inni wielcy Kwolek, inni wielcy wybitni siatkarze, więc kontuzja Bartosza Kurka jest to problem, ale nieduży, więc nie ma na czym się rozwodzić, a miejmy nadzieję, że Bartek się wykuruje, wyleczy i wróci na Igrzyska Olimpijskie. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmu i zapraszam do komentowania, subskrypcji tego kanału. Już jest na 46 osób. 46 osób zasubskrybowało mój kanał. Dziękuję Wam i mam nadzieję, że te subskrypcje będą się rozwijały. Ale pamiętajcie, udostępniajcie to. Bo jak Wy nie będziecie udostępniać, to to nie trafi do większej liczby odbiorców i będzie problem, żeby mój kanał się rozwinął do wysokiego stopnia po prostu. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym filmie. Bye!